Początki Będzina sięgają według niektórych źródeł dziewiątego wieku, gdy na górze, która dziś nazywana jest Zamkową, zbudowano pierwszą warownię, konkretniej gród, a raczej, biorąc pod uwagę jego wielkość, gródek. Umiejscowienie to nie było przypadkowe, gdyż od północy i zachodu dostępu do grodziska broniły rzeka i strome wzniesienie, a jedyne łagodniejsze podejścia znajdowały się od strony południowej i wschodniej. To ulokowanie było też istotne z innego powodu. Gród, a później także i zamek, znajdował się bowiem przy znanym i jednym z najważniejszych szlaków handlowych na naszych ziemiach, z Krakowa do Wrocławia i dalej na zachód. W ten sposób miejsce to pełniło rolę strażnicy przy przeprawie przez wspomnianą wcześniej rzekę, czyli Czarną Przemszę. Inne źródła podają, że historia będzińskiego grodu warownego, protoplasty tutejszego zamku, jest nowsza, bowiem sięga połowy trzynastego wieku, a dokładniej czasów Bolesława Wstydliwego. To właśnie ten przedstawiciel Piastów miał założyć na tutejszym skalnym wzniesieniu gród obronny. W jakim celu? Tym samym, co według wcześniejszych założeń. Nadzoru przepraw przez Czarną Przemszę i tym samym pilnowania cennych towarów transportowanych przez wspomniany wcześniej szlak handlowy prowadzący z Krakowa do Wrocławia. Przypuszcza się, że wspomniana fortyfikacja nie była zbyt duża. Wykonano ją ponadto z drewna i obsadzono niezbyt liczną załogą. Już w tym momencie miała też istnieć albo być budowana potężna murowana wieża, ale do tego wrócimy później. Będzin jako miasto pojawił się na kartach polskich dziejów już w czternastym wieku. Według źródeł otrzymał on prawa miejskie w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku według tak zwanego prawa polskiego, a kilkanaście lat później, w tysiąc trzysta pięćdziesiątym ósmym, w myśl prawa magdeburskiego, nadał mu je król Kazimierz Wielki. To właśnie wtedy miał też powstać zamek w Będzinie. Zamek, którego bryłę można oglądać do dzisiaj, a którą możecie zobaczyć aktualnie na ekranie.
Według wielu, często odmiennych lub nawet sprzecznych relacji, wspomniany władca miał tę twierdzę albo nakazać zbudować od podstaw, albo też oprzeć się na już istniejących zabudowaniach. W tym drugim wariancie miał rozbudować dawny gród, korzystając z miejscowego kamienia, całość zaś następnie wzmocnić głęboką fosą. Osobiście stawiałbym na opcję drugą, tym bardziej, że jak wspomniałem wcześniej, zamek powstał na terenie zdecydowanie starszego grodu, w którym już wtedy mógł znajdować się tak zwany stołp, czyli masywna wieża obronna, w tym przypadku na planie koła. Badacze snują bowiem przypuszczenia, że mogła zostać ona wzniesiona już na przełomie trzynastego i czternastego wieku, gdy sam zamek datowany jest dopiero na połowę wieku czternastego. Jeżeli przyjmie się koncepcję wcześniejszego istnienia wieży, to śmiało można przyjąć, iż Kazimierz Wielki dokonał po prostu rozbudowy twierdzy w myśl stworzenia szczelnego systemu obronnego królestwa. Brzmi prawdopodobnie, prawda? Dlaczego władcy zależało na rozbudowie granicznych umocnień? Odpowiedź na to pytanie znajdziecie w filmie, do którego odnośnik jest aktualnie wyświetlany w prawym górnym rogu ekranu. Zajrzyjcie do niego później, aby się tego dowiedzieć. Upraszczając, zamek w Będzinie miał być zaporą przed ewentualnymi zbrojnymi najazdami ze strony książąt śląskich. W ten właśnie sposób zrodziła się gotycka kamienna warownia, znana ze swej zwartej bryły i znakomitego rozplanowania poszczególnych elementów obronnych. W północno-zachodnim narożu zamku znajduje się, wspomniana już dwukrotnie, cylindryczna, masywna wieża, będąca miejscem ostatniej obrony. Stołp, o którym mowa, słynie dziś nie tylko z potężnych murów, lecz także z tego, iż na jego szczycie znajduje się krenelaż, znany również powszechnie pod inną nazwą, jako blanki. Ten konkretny element architektoniczny jest jednak zdecydowanie młodszy od reszty wieży, gdyż pochodzi z dziewiętnastego wieku i ówczesnej przebudowy, o czym szerzej opowiem w kolejnym filmie.
Do wieży zamkowej dostawiony został następnie dom mieszkalny, składający się z czworobocznej wieży i przyległego do niej budynku. Jego funkcja, oprócz tej oczywistej, czyli kwatery dla aktualnego pana zamku, była też inna. Spełniając jednocześnie funkcję baszty, dom mieszkalny był też dostosowany do obrony przed najeźdźcami. Warto w tym miejscu dodać, iż według dostępnych mi źródeł pierwszym burgrabią z okolic tysiąc trzysta czterdziestego dziewiątego roku miał być na będzińskim zamku niejaki Wiernek lub Wiernko. Innym, także bardzo dawnym gospodarzem tutejszej twierdzy miał być zaś rycerz Benda, z czym wiąże się jednak tragiczna historia, o której wspomnę niebawem. Całość zabudowań została ujęta w pierścień murów, który z kolei otoczył następnie niższy, jednak także mocny okrąg obronny. Co jednak niezwykle interesujące, zarys murów obronnych został dostosowany do rzeźby terenu, dzięki czemu kurtyna muru przebiegała w zgodzie z naturalną linią poziomu wzgórza zamkowego. Zarówno doskonała taktyka poprowadzenia wspomnianych obwarowań, jak i niezbyt duże rozmiary samego zamku przyczyniły się do tego, iż ten punkt obrony na szlaku Orlich Gniazd nie wymagał dużej załogi, aby odeprzeć ewentualny wrogi najazd. W razie oblężenia, biorąc pod uwagę znajdującą się na zamku studnię i przygotowane uprzednio zapasy żywności, twierdza mogła pozwolić sobie na długotrwały opór nawet podczas wymagającego oblężenia. Źródła mówią, iż pokonanie dostępnych fragmentów lochów trwa zaledwie pół godziny. Według ludowych podań pod zamkiem mają jednak kryć się przepastne piwnice, gdzie pokutują dusze dawnych mieszkańców twierdzy. O jednym z nich, konkretniej o Mikołaju Korniczu, będziecie mogli usłyszeć w następnym filmie. Według innych legend w okolicach zamku w Będzinie, gdzieś na górze zamkowej, kryje się zamaskowane wejście do podziemnych korytarzy, które mają ciągnąć się przez setki metrów pod powierzchnią ziemi. Według najbardziej ekstremalnych teorii mają one mieć aż dwadzieścia pięć kilometrów długości i prowadzić do odległego zamku w Siewierzu, a nawet do warowni w Mysłowicach. No, chyba przyznacie, że to dość odważna teza.
Ludzie, którzy trochę mocniej stąpają po ziemi, wychodzą z założenia, że te ukryte korytarze i pomieszczenia to pozostałości po fortyfikacjach z okresu drugiej wojny światowej. Trafiłem też na głosy, że to po prostu chłodnie z początku dwudziestego wieku. A wy, którą z tych opcji obstawiacie i dlaczego? A może w waszych okolicach również są legendy o podobnych podziemnych korytarzach? Jeżeli tak, dajcie o tym znać w komentarzach. Chętnie im się przyjrzę i ewentualnie zweryfikuję w źródłach. Czytając o Będzinie, także i o tutejszym zamku, bardzo łatwo jest znaleźć legendę o nazwie tej miejscowości. Według podań król Kazimierz Wielki, zmęczony trudami wyprawy na Śląsk, miał zatrzymać się na tutejszym wzgórzu, nazywanym obecnie Wzgórzem Zamkowym, zaś według innych wersji tej historii miał zatrzymać się w będzińskim zamku. Oczarowany, wręcz zauroczony pięknem tutejszej okolicy, miał wskazać w dal, według niektórych podań na wspomniane wcześniej wzgórze, wznoszące się nad rozlewiskiem Czarnej Przemszy, a następnie zatrzymać swój królewski orszak i powiedzieć słynne już dziś słowa: Tu będziem odpoczywali. Od tej właśnie frazy ma wywodzić się nazwa Będzina. Co ciekawe, czeladź, czyli w dużym skrócie królewska służba, towarzysząca rzecz jasna wówczas Kazimierzowi Wielkiemu, miała natomiast rozłożyć obóz kilka kilometrów dalej. Od niej z kolei miała zyskać nazwę sąsiadująca z Będzinem miejscowość Czeladź. To jednak nie koniec. Ci dworzanie, którzy podobno nie zmieścili się na wzgórzu zamkowym, zostali skierowani dalej, dokładnie za nie, co dało początek osadzie Zagórze. Historia ładna, wręcz plastyczna, jednak bardzo mało prawdopodobne, że prawdziwa. Jak zapewne pamiętacie, Kazimierz Wielki nadał Będzinowi prawa miejskie, a co za tym idzie, miejscowość o tej nazwie musiała istnieć zdecydowanie wcześniej, niż pojawił się w niej wspomniany władca. Przed wstąpieniem tegoż monarchy na tron miała ona być znana pod nazwą Bendyn lub Banden. Skąd zatem to nazewnictwo?
Rycerz Benda. Pamiętacie go? Wspomniałem o nim przy okazji omawiania poszczególnych elementów zamku, akcentując przy tym, że według legend był on jednym z pierwszych gospodarzy tutejszej twierdzy. Posłuchajcie zatem podania o gwałtownym, wręcz zbójeckim z natury rycerzu, którego historia nie kończy się dobrze. W dawnych czasach pierwszy polski król, Bolesław Chrobry, miał wiernego druha i zarazem przyjaciela, Bendę. Jako chłopcy wychowywali się razem na książęcym dworze, co znacznie umocniło ich braterskie więzy. Dorastając, wspólnie uczyli się rycerskiego rzemiosła, a gdy dorośli, ramię w ramię walczyli na wyprawach wojennych. Wiele lat później, gdy Bolesław władał już krajem, w dowód wdzięczności za wierność i ofiarną służbę, podarował on swemu przyjacielowi piękne ziemie leżące nad Czarną Przemszą. Rycerz Benda, oczarowany okoliczną puszczą, postanowił się tu osiedlić, wyznaczając na miejsce swej siedziby skaliste wzgórze piętrzące się ponad brzegiem rzeki. Problem w tym, że jego służba była zbyt mała, aby szybko wybudować warowny gród, w którym Benda mógłby zamieszkać. Z tego też powodu rozkazał on miejscowej ludności, by porzuciła swe dotychczasowe zajęcia i stawiła się do pracy. Ci, którzy stawiali opór, zostali wzięci przez niego do niewoli. Benda osobiście nadzorował wznoszenie twierdzy, zmuszając jednocześnie robotników do pracy ponad swe siły. Zamek ostatecznie postawiono, lecz budowniczy nie otrzymali za swój trud zapłaty. Właśnie dlatego okoliczna ludność przekleła swego nowego pana, przez co miała spaść na niego bardzo dotkliwa kara. Jak mówią podania, za krzywdę, jaka spotkała poddanych Bendy, jednego dnia stracił on całą swoją rodzinę. Podobno na jego oczach oderwał się od wzgórza olbrzymi głaz, który odesłał na inny świat zarówno jego żonę, jak i dzieci. Zrozpaczony rycerz przywdział wówczas habit i opuścił przeklęty zamek. Osiadł następnie w pustelni w Gołonogu, gdzie w ubóstwie do końca życia pokutował za swoje winy, sumiennie pomagając miejscowym osadnikom.
Od tej pory zamek i powstała wokół wzgórza zamkowa osada miały być nazywane Bendynem, właśnie od miana dawnego właściciela. Z czasem zaś wspomniany Bendyn zamienił się w Będzin, który znany jest po dziś dzień. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą opowieść o zamku w Będzinie. Jednak zdecydowanie nie jest to wszystko, co ma on do zaoferowania. W następnym materiale dokończę snucie jego historii, więc wyczekujcie kolejnych dusznych opowieści, a w międzyczasie zapraszam do wysłuchania wielu innych moich materiałów, między innymi o polskich twierdzach i ich legendach. Dziękuję serdecznie za każde polubienie filmu, komentarz pod nim, obserwację i dodany do niej dzwoneczek, a także udostępnienia moich materiałów, czy to w swoich social mediach, czy też wśród znajomych. Motywuje mnie to do działania. Jeżeli wciąż tu jesteś, to zachęcam Cię serdecznie do sprawdzenia moich innych materiałów, które w tym momencie wyświetlają się na ekranie. Miłego oglądania.